Ta osoba, na którą spojrzymy, nazywa się Randy Skeet.
This person we're going to look at, his name is Randy Skeete. And
I jedną z najbardziej heretyckich rzeczy, jaką słyszałem, że on mówił,
one of the most heretical things I've ever heard him say was he quotes the passage in 1 Samuel 15 about obedience is better than sacrifice.
było o tym, jak cytował fragment z pierwszego Samuela, wersetu 15 o tym, że posłuszeństwo jest lepsze niż ofiara.
And then he says that obedience to God's law, which is the central linchpin of Seventh-day Adventism.
I potem mówi, że posłuszeństwo prawu Bożemu, co jest centralną szpilą adwentyzmu. Jeżeli chcecie wiedzieć cokolwiek o adwentyzmie, to szabat jest kluczem zrozumienia adwentyzmu.
If you want to know anything about Seventh-day Adventism, the Sabbath is the key to understanding Seventh-day Adventism.
Wszystko krąży wokoło szabatu.
Everything revolves around the Sabbath, not around Christ.
Nie wokoło Chrystusa. To wszystko jest o szabacie.
It revolves around the Sabbath. To them, it is everything.
Dla nich to jest wszystko.
That is the key to understanding the psychology of Seventh-day Adventism.
To jest klucz w zrozumieniu psychologii adwentyzmu.
So it's not Christ first.
Więc to nie jest Chrystus.
It's not the beauty and the centrality of Christ, although they claim it is.
To nie jest piękno i centralność Chrystusa. Mimo że tak twierdzą.
But anyway, this Randy Skeet said that when Samuel told Saul, King Saul, that obedience is better than sacrifice, he actually said obedience to God's law is better than the sacrifice of Jesus Christ himself.
Więc ten Randy Skeet powiedział, że gdy Samuel powiedział Saulowi, że posłuszeństwo jest lepsze niż ofiara, to on powiedział, że mówi, że posłuszeństwo Bożemu prawu jest lepsze niż ofiara Jezusa Chrystusa.
That is utter blasphemy, utter blasphemy.
To jest całkowite bluźnierstwo. Absolutne bluźnierstwo.
That obedience to God's law is better than the very sacrifice of Jesus Christ, where Christ fulfilled God's perfect law for us.
Posłuszeństwo prawu jest lepsze niż sama ofiara Chrystusa? Gdzie Chrystus wypełnił Boże perfekcyjne prawo. Za nas. I to ponownie Adwentyzm Dnia Siódmego próbuje brzmieć jak ewangeliczne chrześcijaństwo.
And this is why, again, Seventh-day Adventism tries to sound evangelical. They try to sound Protestant, but when you dig deep into their theology, it's nothing but heresy.
Próbują brzmieć protestancko, ale kiedy wchodzicie w ich teologię, jest to nic poza tylko herezją. Więc pokażę wam ten klip, gdzie Randy Skeet mówi o Ellen G.
So I'm going to play this clip where Randy Skeet talks about Ellen G.
White.
White, and I will let you decide for yourself what their view on Ellen White is.
I pozwolę wam zdecydować dla samych siebie, jaki jest ich pogląd Ellen White. Więc spójrzmy i posłuchajmy.
So let's take a listen in, and I will stop when necessary to make any.
I zatrzymam się, gdy będzie to konieczne, żeby koniecznie skomentować. W Panu Twoim Bogu będziesz ustanowiony. Wierz Jego prorokom,
Believe his prophets.
a będziesz prosperował.
This
Ten Kościół oficjalnie uznaje Ellen G. White
Ellen Gould White as
jako sprawującą biblijny profetyczny dar.
biblical prophetic gift. As
Tak prawdziwie, jak Izajasz czy Jeremiasz.
Jeremiah, even
Mimo że jej pisma nie są częścią biblijnego kanonu, to źródło jest te same.
the canon, the
So did you catch that?
Słyszycie to?
So Ellen G.
Więc Ellen G. White spełnia ten sam prorocki urząd, jak Izajasz, Ezekiel.
White fulfilled the same prophetic office as Isaiah, as Ezekiel, as Daniel.
Mormoni mówią to samo o Josephie Smithie, Brighamie Youngu i wszystkich ich innych prorokach.
The Mormons say the same thing about Joseph Smith and Brigham Young and all their other prophets. And even though her writings, did you catch that?
Jak słyszycie, nawet mimo że jej pisma nie są częścią kanonu,
Even though her writings are not part of the canon, the collection of writings in the Bible, the source is the same.
zbiorem pism w Biblii, to źródło jest te same.
That is to say, the very source that Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, the very source that these prophets gained their prophecy from, that is God himself.
To znaczy, że to samo źródło, z którego Izajasz, Jeremiasz, Ezekiel, Daniel, to samo źródło tych proroków, skąd oni wzięli swoje proroctwa, to jest sam Bóg.
Ellen White also obtained her prophecies from God himself.
Ellen G. White także uzyskała swoje proroctwa od Boga.
Now, you may want to look at some of my other videos where I show Ellen White made way, <laughs> way too many mistakes to be a prophet of God, a prophetess of God.
Spójrzcie na moje inne filmy, które pokazuje, że Ellen White popełniła zbyt wiele błędów, by mogła być prorokiem Bożym. Popełniła tak wiele błędów.
She made many, many mistakes. She added to scripture.
Dodawała do pism, plagiatowała innych ludzi.
She plagiarized. She for all her wind and bluster about keeping the Sabbath, she had no problem breaking the commandment, thou shalt not steal, when she would steal from other people's writings.
W całym jej gadaniu o zachowywaniu szabatu nie miała żadnego problemu z łamaniem przykazania nie będziesz kradł, gdy kradła z pism innych autorów. I to jest bardzo dobrze znane.
And this is very well known. Ellen White was
Ellen G. White była istną plagiarystką.
a Veritable plagiarist. And you could look at Walter Rhea's book, The White Lie.
Spójrz na książkę Waltera Raya. White Lie, Białe Kłamstwo.
Walter Rea, who's a Seventh-day Adventist, he showed page after page after page where Ellen White stole material from other sources and did not credit them.
Walter Rea był adwentystą dnia siódmego. On wykazał strona po stronie, skąd Ellen G. White kradła materiał z innych źródeł i nie uznała ich autorstwa.
She did not place a footnote, an endnote, which is what you're supposed to do when you write literature and you quote other sources.
Nie dała żadnego przypisu, co jest tym, co powinieneś zrobić, gdy piszesz literaturę i gdy bierzesz coś z innych źródeł.
She did not do that, which means that she committed literary theft, which violates the commandment.
Ona tego nie robiła. Co znaczy, że popełniała kradzież literacką, co pogwałca przykazanie. Nie będziesz kradł.
Thou shalt not steal. And what did James say?
I co mówi Jakub?
If you break one commandment, you break all of the commandments, all of the laws of God in Mosaic covenant, 613 commandments.
Jeżeli łamiesz jedno przykazanie, jesteś winny złamania wszystkiego. Wszystkich przykazań, całego prawa Bożego w Przymierzu Mojżeszowym, 613 przykazań.
So you heard it right, folks, that she was a prophetess in the same level with the biblical prophet.
Więc słyszeliście to dobrze, ludzie, że ona była prorokinią w takim samym poziomie, na jakim są biblijni prorocy.
Even though her writings are not in the canon of the Bible, the source is the same.
Pomimo tego, że jej pisma nie znajdują się w kanonie Biblii, to źródło jest to samo.
So after hearing that, what do you think Seventh-day Adventists will think about Ellen White and her writings?
Więc usłyszawszy to, to co adwentyści myślą o Ellen White? Jej pismach?
That they are on the same level with Holy Scripture, which is what
Że są na tym samym poziomie co Pismo Święte. Co jest dokładnie tym, co ci, którzy krytykują Adwentyzm Dnia Siódmego, stwierdzają przez cały czas od lat.
we have the critics of Seventh-day Adventism have been saying for many, many years. So let's listen in.
Słuchajmy.
You heard everyone say amen.
Słyszycie, oni wszyscy powiedzieli tam amen.
So all the Seventh-day Adventists are amening what he just said.
Adwentyści dają na to amen. A kiedy zaniedbujecie jej światło, rozbijacie lekceważenie tego.
Her light. For this.
Czy słyszycie to?
Did you catch that? When you disregard her light, Ellen White's light, you show disregard for this, for the Holy Scriptures.
Kiedy lekceważycie jej światło, światło Ellen White, lekceważycie to, Pisma Święte.
So if they believe in Sola Scriptura, then Scripture would be above Ellen White's writings.
Więc jeżeli oni wierzyliby w sola scriptura, to Pismo stoi ponad pismami Ellen White.
But notice how he places them on the same level.
Ale on kładzie je na tym samym poziomie.
If you reject her light, notice he calls it light.
Jeżeli odrzucicie jej światło, zauważcie, że on nazywa to światłem. Co mówi Biblia?
What does the Bible say? The entrance of thy word gives light in Psalm 119.
Twoje pismo daje światło. Psalm 119.
Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Boże słowo jest lampą i światłem naszych stóp.
God's word is a lamp and a light to our feet, not Ellen White's writings or Joseph Smith's writings or Charles Taze Russell's writings on the Watchtower.
Nie pisma Ellen White, ani Josepha Smitha, albo Charlesa Taze Russella od Strażnicy.
And so, folks, they are not <laughs> Christians.
Więc ludzie, oni nie są chrześcijanami.
They're not in the line of historic Protestantism.
Oni nie zgadzają się z historycznym protestantyzmem.
They deny Sola Scriptura.
Oni zaprzeczają sola scriptura. I tak odnoszę się do moich przystojnych braci i moich atrakcyjnych młodszych sióstr. Słuchajcie mnie, zróbcie sobie przysługę.
Favor.
Budujcie na twardej skale. Czytajcie pisma proroków.
Read the writings of the prophets.
Czytajcie pisma proroków.
And that would include Ellen G.
I to jest Ellen G. White.
White. There you go, folks, right out of the horse's mouth.
Oto macie, ludzie, prosto z końskich ust. Więc czy widzicie, dlaczego uznajemy adwentyzm za kult?
So can you see why Seventh-day Adventism is regarded as a cult? And so the language is very clear.
Język jest bardzo jasny. To jest potwierdzone przez ich własne pisma.
This is substantiated by their own writings.
Przez jej książki każda młodzież powinna się edukować. Każda młodzież powinna mieć przesłania do młodzieży.
Messages to young people.
In other words, read her books, buy her books, read her books, Ellen White, right?
Innymi słowy, czytajcie książki, kupujcie jej książki, czytajcie Ellen White. Nie pismo, ale czytajcie jej księgi.
Not scripture primarily, but read her books.
Każda młodzież
Should have
powinna mieć zasady chrześcijańskiej edukacji.
every should familiarize or herself with the conflict of the ages series.
Każda młoda osoba powinna przypominać sobie konflikt wieków, serię konfliktu wieków.
What are the books series?
Jakie są księgi w serii konfliktu wieków?
Book number 1, this row.
Pierwsza księga, ta strona. Zbyt powoli, ta strona.
Too slow. That row.
Ci tam.
That row.
Chcę po kolei, ta strona.
I want it this row. No.
Nie, ta strona.
Let's start again. This is embarrassing.
Zacznijmy ponownie. To jest upokarzające.
The whole universe is watching.
Cały wszechświat na to patrzy.
The book of the Conflict of the Ages.
Księgi konfliktu wieków.
Book number 1 in chronological order.
Księga pierwsza w porządku chronologicznym. Ta strona. Ta strona.
This row.
Ta strona.
That row.
Ta strona.
This row. All together, the Great Controversy.
Wszyscy razem. Wielki bój.
There you go. Ellen White's The Great Controversy.
Wielki bój Ellen G. White.
Book number one.
Numer 1 to Wielki bój Ellen White. Cała ta jej książka jest o tym, że szatan, kiedy zbuntował się przeciwko Bogu,
What's the Great Controversy of Ellen White? Well, the whole book is about the fact that Satan, when he rebelled against God, or Lucifer as they put it, which has a share of linguistic problems there, but Ellen White wouldn't know that because she didn't know Hebrew or Greek.
lub Lucyfer, jak oni wyłożyli, co ma tam pewien lingwistyczny problem, ale Ellen G. White nawet o tym nie mogła wiedzieć, ponieważ nie zna ani hebrajskiego, ani greki. Więc Wielki Bój.
The Great Controversy.
Ellen G.
Ellen G.
White napisała to.
White wrote The Great Controversy. What's the Great Controversy all about?
O czym to jest? Jest o wielkim boju, o tym, że Lucyfer lub szatan
The Great Controversy is about the fact that Lucifer or Satan indicted God with error and saying that it is impossible for man to keep God's law, that God's law cannot be kept.
oskarżył Boga o błąd, mówiąc, że jest niemożliwe dla człowieka, aby zachował Boże prawo. Że Boże prawo nie może być zachowane.
And so Satan rebels against God and tells the angels they can't even keep the law of God.
Więc szatan buntuje się przeciwko Bogu. I mówi aniołom, że oni także nie mogą zachować prawa Bożego.
And the whole great controversy is Jesus comes into the world and Jesus keeps the law, and he shows us that we can keep the law as well, that we can prove Satan wrong, that Satan would be proven wrong, that man can keep the law.
I cały wielki bój jest o tym, że Jezus przychodzi na świat. Jezus zachowuje prawo i pokazuje nam, że my możemy zachować prawo. I przez to my możemy udowodnić szatana, że on jest w błędzie, w tym, że człowiek może zachować prawo. I co jest kluczowym przykazaniem?
And what is the key commandment to them is the seventh day Sabbath.
Dla nich to jest szabat. Że szatan próbuje podważyć sobotni szabat
That Satan tries to undermine the seventh day Sabbath by bringing Sunday worship, and then Ellen White believed that in the time of testing it would become the mark of the beast, and on and on and on and on it goes.
przez wprowadzenie niedzielnego uwielbienia. I potem Ellen G. White mówi, że w czasie testu to stanie się znamieniem bestii. I tak dalej, i dalej.
Everything's about Ellen White, not about Holy Scripture.
Wszystko jest o Ellen White. Nie o Piśmie Świętym. To o Ellen White i jej przesłaniu trójanielskim.
It's all about Ellen White and the three angels' message in Revelation 14.
Z Objawienia 14.
And so you need to understand that the great controversy is all about the charge that Satan brought against God, that man cannot keep the law of God.
Więc wielki bój jest w całości o oskarżeniu szatana, które wynosi przeciwko Bogu, że człowiek nie może zachować prawa Bożego. Więc wielki bój jest o tym, by pokazać nam, że człowiek może, że Jezus pokazuje nam, że my możemy zachować prawo.
And so the great controversy is to show that man can. Jesus showed us that we could do it. Jesus kept the law of God perfectly.
Ale Jezus zachował Boże prawo perfekcyjnie nie po to, byśmy my je zachowali perfekcyjnie, ale zachował je dla nas, ponieważ my nie możemy go zachować i my nigdy nie będziemy zdolni go zachować.
Not that we could keep that law, but he kept it for us because we could not keep it, and we could never be able to.
Jeżeli będziecie próbować je zachować, ono was potępi, ponieważ za każdym razem, kiedy je łamiecie, jesteście przestępcą prawa.
And so you can try to keep it, it will condemn you, because every time you break it, you become a lawbreaker.
I za każdym razem, kiedy je łamiecie, udowadniacie, że nie możecie go zachować.
And every time you break it, you show that you cannot fully keep it. Christ could keep it because he was the God-man, and he imputes his righteousness to us.
Chrystus je zachował, ponieważ jest Bogiem człowiekiem. I On przypisuje Jego sprawiedliwość nam.
Let's listen in.
Słuchajmy.
Somebody say amen.
You read those five
Say amen.
Mówi, mówcie amen.
Great controversy. Amen.
To nie jest nic innego od Mormonów, którzy mówią, czytajcie Księgę Mormona, amen.
It's no different than the Mormons saying, read the Book of Mormon. Amen. Let's all say amen.
Joseph Smith to napisał.
Joseph Smith wrote it.
books and you
Edukujcie się w podstawach
hit yourselves in the essentials
obecnej prawdy.
present truth.
The essentials are Ellen G.
Podstawami są pisma Ellen White.
White's writings in what we call present truth.
W tym, co nazywają obecną prawdą.
Notice that, present truth.
Zobaczcie, obecna prawda.
What is the present truth?
Co jest obecną prawdą?
The Adventist gospel, the three angels' message within Revelation 14.
Adwentystyczna Ewangelia, przesłanie trójanielskie. Z Objawienia 14. Podczas gdy to Ewangelia jest mocą Bożą ku zbawieniu wszystkich, którzy w nią wierzą.
Whereas the gospel is the power of God unto salvation of all who believe, Romans 1:16.
Rzymian 1,16. I jeżeli ktokolwiek zmienia tę Ewangelię, Paweł mówi, że anatema Boża spada na ciebie.
And if anyone changes that gospel, Paul says the anathema of God will fall upon you.
Galacjan 1,6-9.
Galatians 1:6-9, rather.
I ta Ewangelia nigdy się nie zmieni.
And that gospel has never changed. It's the same powerful gospel that continues to change people today, including Adventists, Seventh-day Adventists who come to the light of Christ.
To jest ta sama potężna Ewangelia, która trwale zmienia ludzi dziś, w tym także adwentystów. Adwentystów, którzy przychodzą do światła Chrystusa. Więc widzimy, gdzie ten człowiek prowadzi.
So we can see where this man is leading. Everything is about the cult leader, about Ellen White.
To lider kultu. Do kultu Ellen White.
But like
Jak Ezaw.
we our birthright.
Gardzimy swoim rodzonym prawem. Jak Ezaw gardzimy swoim rodzonym prawem.
Like Esau, we despise our birthright. Isn't our birthright the gospel?
Naszym rodzonym prawem jest Ewangelia.
See, folks, you need to understand this is not about the gospel.
Widzicie, ludzie, że to nie jest o Ewangelii.
Look what the Apostle Paul say.
Co mówi apostoł Paweł? Nie chcę znać u was niczego, poza Chrystusem i tylko Nim ukrzyżowanym.
I care to know nothing among you except Christ and Him crucified.
To jest centrum
That is the centerpiece of the gospel.
Ewangelii.
Christ's death, burial, resurrection, 1 Corinthians 15:1-4.
Śmierć, pogrzebanie i zmartwychwstanie Chrystusa. 1 Koryntian 15, 1, 4.
Can you see the cultic underpinnings here?
Czy widzicie tutaj ten kultyzm?
It's right there for all to hear and see.
To jest właśnie tu. Wszyscy to widzą i słyszą. Pogardzamy przesłaniem zdrowia.
We Ellen White.
Pogardzamy Ellen White.
Yeah, we should, Randy, because she was a false prophet and a false teacher who changed God's word, who added to God's word, who plagiarized.
Tak, powinniśmy, bo była fałszywą prorokinią i fałszywą nauczycielką, która zmieniła Słowo Boże, która dodała do Bożego Słowa, która była plagiatorką. I to bardzo.
Very much so.
We Sabbath.
Pogardzamy szabatem. I oto macie.
There it is.
Już niedaleko jest znowu szabat.
Not far, not far along.
To jest to, co powiedziałem.
You already coming back to Sabbath.
Szabat jest kluczem zrozumienia tego wszystkiego.
That's what I said. The Sabbath is the key to understanding.
Szabat jest kluczem zrozumienia adwentyzmu dnia siódmego.
The Seventh-day Sabbath is the key to understanding Seventh-day Adventism.
Pogardzamy Trójcą.
Despise the Trinity.
Pogardzamy Trójcą?
Interesting.
Interesujące. Ellen G.
Ellen White never spoke of the word Trinity.
White nigdy nie mówiła o Trójcy.
She always spoke of the Heavenly Trio.
Zawsze mówiła o niebiańskim trio. I macie dziś adwentystów, którzy wprost wracają z powrotem do swoich pionierów, Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, którzy wprost przyjmują arianizm i unitarianizm.
And there are Adventist groups today who are going back to the pioneers of the Seventh-day Adventist Church, who are now embracing Arianism and Unitarianism. So I'm going to leave a link in the description box of this video where I have an interview with Miles Christian from Answering Adventism, who's also a former Adventist.
Mogę wstawić do tego filmu link, w którym mam swój wywiad z Christianem Malesem z Answering Adventism, który także jest byłym adwentystą.
And we did a whole, well, he did, he was doing some slide presentations.
On przechodzi tam przez prezentację slajdów i on demonstruje spis pionierów adwentystycznych. W tym spis samego męża Ellen White, Jamesa White'a.
He demonstrates from the writings of the pioneers, including Ellen White's husband, James White, not to be confused with Alpha and Omega Ministries, my friend, Dr.
Nie mylcie go z Jamesem White'em z Alpha i Omega Ministries, z moim przyjacielem doktorem White'em.
James White, where all these pioneers were Arians.
Gdzie wszyscy ci pionierzy byli Arianami. Oni wszyscy zaprzeczali Trójcy.
They denied the Trinity and said the Trinity is a Roman Catholic doctrine.
Oni powiedzieli tam, że Trójca jest rzymskokatolicką doktryną.
So <clears throat> I'll put a link to that in the description box.
Więc ja wstawię do tego link w opisie filmu. Pogardzamy konceptem resztki.
What is the concept of the remnant?
Czym jest koncept resztki?
The remnant, according to Seventh-day Adventist teaching, is the Seventh-day Adventists.
Resztka według nauki Adwentystów Dnia Siódmego jest Adwentystami Dnia Siódmego.
They are the remnant church.
Oni są resztką Kościoła. Objawienie 14:12 mówi o wczesnych wyznawcach Jezusa, chrześcijanach, jako tych, którzy zachowują wiarę Jezusa i przykazania Boże.
Revelation 14:12 speaks of the early followers of Jesus, the Christians, as those who keep the faith in Jesus and the commandments of God. You need to understand, folks, that every time Seventh-day Adventists see the word commandments, it's a buzzword.
Musicie wiedzieć, że za każdym razem, gdy adwentyści widzą słowo przykazanie, to dla nich hasło.
Every time they see it, it's like Pavlov's dog.
To jest tak jak pies Pawłowa. Za każdym razem, kiedy poruszy dzwon, pies zacznie się ślinić, ponieważ w taki sposób był karmiony.
Every time he would ring the bell, the dog would salivate because that's when he would be fed. And so they're conditioned.
Więc oni są warunkowani, by myśleć, że za każdym razem, kiedy w Biblii widzą słowo przykazanie, to jest to zawsze odniesienie do 10 przykazań.
They are conditioned to think that every time they see the word commandments in the Bible, it's always a reference to the Ten Commandments, and it's not.
I tak nie jest, gdy mówimy o Nowym Testamencie i gdy wspomina przykazania Boże, to odnosi się to do prawa Nowego Przymierza.
When we're talking about the New Testament, and it mentions the commandments of God, it's referring to the New Covenant law, the law of Christ.
Prawa Chrystusa.
And Moses gave 613 commandments.
Mojżesz dał 613 przykazań.
God gave him 613 commandments through Moses as his agent.
Bóg mu je dał. Bóg dał te 613 przykazań przez Mojżesza, jako jego pośrednik.
And the Lord Jesus Christ gave over 400 commandments in the New Testament.
A Pan Jezus Chrystus dał około 400 przykazań w Nowym Testamencie.
Those are the commandments we follow.
To są przykazania, za którymi podążamy.
It's very clear. The apostles teach us that those are the commandments we follow, that we should love one another and believe that Jesus is the Christ, the Son of God, etc.
To jest bardzo jasne. Apostołowie uczą nas, że to są przykazania, którymi podążamy. Że mamy miłować się wzajemnie i wierzyć, że Jezus jest Chrystusem, Synem Bożym. I tak dalej.
So when he says remnant, that's a buzzword for Seventh-day Adventists.
Więc gdy On mówi resztka, to jest hasło dla Adwentystów Dnia Siódmego.
They believe they're the last day remnant that keep the faith of Jesus and the commandments of God, and they most certainly not.
Oni wierzą, że są resztką czasów ostatnich, która zachowuje wiarę Jezusa i przykazania Boże. I w sposób jasny tego nie robią. Pogardzamy konceptem nauki zwycięstwa nad grzechem,
Victory over sin,
dwufazową posługą Jezusa.
two-phase ministry of Jesus Christ.
Pogardzamy sądem śledczym.
Investigative judgment.
Oto macie.
There you go. The investigative judgment, not even in the Bible, but Ellen White taught it.
Sąd śledczy nawet nie jest w Biblii, ale uczyła go Ellen White.
1844, Christ has entered into the holy place and is conducting an investigative judgment to see who is worthy of eternal life based on commandment keeping.
1844 rok. Chrystus miał wkroczyć do miejsca świętego i przeprowadza teraz sąd śledczy, by zobaczyć, kto jest godny do życia wiecznego, w oparciu o przestrzeganie przykazań.
Total blasphemy against the Lord Jesus Christ and the gospel.
Całkowite bluźnierstwo przeciwko Panu Jezusowi Chrystusowi i Ewangelii.
Total blasphemy.
Całkowite bluźnierstwo.
And she took that date from the Millerite movement, the Great Disappointment.
I ona wzięła tą datę od Millerytów, wielkiego rozczarowania.
William Miller, a Baptist preacher, said that Christ would return in 1844.
William Miller, kaznodzieja baptystów, powiedział, że Chrystus powróci w 1844.
He took language from the book of Daniel that Christ would not only return in 1844, but that he would cleanse the sanctuary.
Wziął to z księgi Daniela, że Chrystus powróci w 1844 i że oczyści sanktuarium, i że oczyści świątynię.
And Miller believed that that was the earth.
Miller wierzył, że to ziemia.
Ellen White, after Christ did not materialize, his coming did not materialize, Ellen White took that that 1844 date and simply said, no, the date is right, but Miller's interpretation was wrong.
Ellen, po tym jak Chrystus nie przyszedł. Ellen White wzięła tą datę 1844 rok I po prostu powiedziała, nie, data jest prawdziwa, ale Miller się pomylił.
So 1844 is the beginning of the investigative judgment.
Więc oni zrobili z 1844 początek sądu śledczego.
So why does Randy get this?
Więc skąd bierze to ten Randy?
Where did he get this from?
Skąd on to ma?
Not the Bible.
Nie z Biblii. On bierze to od Ellen White, jego prorokini.
He's getting it from Ellen White.
Ezaw pogardził swoim rodzonym prawem.
Despised his birthright.
So if you despise these extra unbiblical teachings that Ellen White taught, you're like Esau.
Więc jeżeli pogardzicie tymi niebiblijnymi, dodatkowymi naukami, które uczyła Ellen White, jesteście jak Ezaw.
You've sold your birthright.
Sprzedajecie wasze prawa rodzone. Moim rodzonym prawem jest Jezus Chrystus i Jego obietnice, i Jego usprawiedliwienie.
My birthright is Jesus Christ and his promises and his justification.
Chrystus i Jego Ewangelia.
Christ and his gospel.
To jest moje rodzone prawo.
That is my birthright.
Moja lojalność jest Jego.
He is my pledge, not Ellen White or her disgusting, blasphemous doctrines that she taught.
Nie należy do Ellen White. Ani do jej ohydnych, bluźnierczych doktryn, które uczyła.
Now, one thing that I need to mention as well is that, and I'll put a link to this in the description box as well, is the Seventh-day Adventist hospitals perform abortions.
Jedna rzecz, którą także chcę wspomnieć, jestem i wstawię o tym link do opisu filmu. Jest to, że szpitale Adwentyzmu Dnia Siódmego przeprowadzają aborcję. Pomyślcie o tym przez chwilę.
Now think about that for a minute.
One przeprowadzają aborcję.
They perform abortions.
A mimo to oni gadają czwarte przykazanie, czwarte przykazanie.
And yet, here they are again, the fourth commandment, the fourth commandment, it's all about the seventh-day Sabbath.
To wszystko jest o szabacie.
Ellen White broke the commandment about you shall not steal by plagiarism.
Ellen G. White łamała przykazanie o kradzieży przez plagiaryzm.
Now, Seventh-day Adventist doctors in Seventh-day Adventist hospitals are breaking the commandment, thou shalt not murder.
Teraz adwentystyczni doktorzy w ich własnych adwentystycznych szpitalach łamią przykazanie nie będziesz mordował.
You are not to murder.
Macie nie mordować.
So it's okay to steal, according to Ellen White.
Więc Ellen White można kraść. Jest w porządku, by mordować dzieci w szpitalach,
It's okay to murder babies in hospitals, which violates the commandments of God.
co pogwałca przykazania Boże.
So once again, you bring yourself under the condemnation of the law.
Więc ponownie sprowadza się sami pod przekleństwo prawa.
James says, he who breaks one commandment breaks all commandments.
Jakub mówi, ten, kto łamie jedno przykazanie, łamie wszystkie.
And so Ellen White's a lawbreaker.
Ellen G. White jest łamaczką prawa.
She's under the curse of the law, which brings death.
Jest pod przekleństwem zakonu, który sprowadza śmierć.
And doctors in Adventist hospitals who do that, they're under the curse of the law.
I doktorzy w szpitalach adwentystycznych robią to samo. Oni też są pod przekleństwem zakonu. Więc ten człowiek mówi o tym, jak cudowne powinny być ich instytucje.
And so here's this guy talking about how wonderful our institution should be, and yet they're practicing abortion.
A praktykują aborcję, podążając za założycielką, która była plagiarystką.
If they follow a founder who was a notable plagiarist. What do we have here, folks?
Co my tu mamy, ludzie? To hipokryzja.
It's called hypocrisy. We keep the commandments, but they don't keep the commandments.
Mówią, zachowujemy przykazania. Nie zachowują przykazań. Oni twierdzą, że zachowują szabat według Starotestamentowego przymierza.
They claim to keep the seventh-day Sabbath according to the Old Testament covenant law, and they break it.
I go łamią.
Every time you light a fire, you turn your oven on the seventh day, on the Sabbath day.
Za każdym razem, kiedy rozpalają ogień, kiedy włączają swoje piece, siódmego dnia, więc oni są łamaczami prawa.
So at the end of the day, they are lawbreakers. This is why we need Jesus.
To dlatego potrzebujemy Jezusa.
We come under the curse of the law every time we break it.
Wchodzimy pod przekleństwo prawa za każdym razem, kiedy je łamiemy.
That's why Christ had to come and keep the law perfectly for us, so that he can impute that righteousness to us.
To dlatego Chrystus musiał przyjść i zachować prawo perfekcyjnie za nas, aby mógł przypisać tą sprawiedliwość nam.
Seventh-day Adventists, you wake up.
Adwentyści, przebudźcie się.
So folks, I hope you could see from this video that Seventh-day Adventism is completely Completely devoted to Ellen White and her teachings and her peculiar doctrines.
Więc ludzie, mam nadzieję, że możecie zobaczyć z tego filmu, że adwentyści są całkowicie oddani Ellen White. i naukom, jej dziwacznym doktrynom. Ale w tym samym czasie dobrą wieścią jest to, że wielu adwentystów odchodzi.
But at the meantime, the good news is that many Adventists are leaving
Opuszczają Adwentyzm Dnia Siódmego.
Seventh-day Adventism. Seventh-day Adventists, if you're watching this, I want you to know that I love you very much in Christ, that this is not a slight against you.
Adwentyści, jeżeli to oglądacie, to wiedzcie, że bardzo was kocham. W Chrystusie. To nie jest przeciwko wam. To jest egzaminacja waszej ideologii, waszego światopoglądu i moją modlitwą jest to, byście przyszli do poznania Chrystusa.
This is an examination of your ideology, your worldview. And my prayer is that you come to know Christ as so many Adventists have come to know the Lord Jesus Christ, the gospel itself, and abandoned the false teachings of Ellen White.
Tak jak już tak wielu adwentystów przyszło do poznania Pana, Jezusa Chrystusa, samą Ewangelię i opuściło fałszywe nauki Ellen White. Więc dziękuję wam ponownie.